Naszego kandydata na burmistrza, pana Bartłomieja Stawiarskiego.
Szanowni Państwo, Panie Pośle, Panie Przewodniczący, drodzy przyjaciele. Nadszedł czas, żeby powiedzieć to głośno. Miasto i gmina Namysłów zasługują na więcej. My, mieszkańcy Namysłowa, zasługujemy na więcej. Szanowni Państwo, zdecydowałem się, aby wystartować w wyborach na burmistrza Namysłowa, bo mam głębokie przekonanie, że trzeba skończyć z programem minimum. Od lat obserwujemy minimum zaangażowania, minimum pomysłów, minimum propozycji dla mieszkańców. Ten pomysł na rozwój miasta i gminy się nie sprawdził. Pora na zmiany. Wszyscy oczekujemy lepszego życia, lepszego zarządzania gminą, racjonalnego wydawania publicznych pieniędzy. Chcemy żyć w nowoczesnym mieście, nie odstającym od reszty. Mało tego, chcemy żyć w mieście, które będzie wzorem dla innych. Nie dajmy sobie wmówić, że Namysłów to małe miasteczko, mała gmina, pery-, peryferyjnie położona, że tak jak jest, jest dobrze. Otóż nie. Namysłów ma wszelkie atuty, aby być doskonałym miejscem do życia, doskonałym miejscem do pracy, doskonałym miejscem do wychowywania dzieci, inwestowania, prowadzenia biznesu. Ma szansę być rozpoznawalnym miejscem na mapie regionu, województwa, na mapie kraju, takim miejscem, do którego będą przyjeżdżali również turyści. Żeby to się stało możliwe, potrzebne jest zaangażowanie, potrzebna jest energia i potrzebna jest długoletnia wizja rozwoju miasta i gminy, która będzie konsekwentnie realizowana, konsekwentnie wprowadzana w życie. Staję dziś przed Państwem jako kandydat na burmistrza Namysłowa, bo jestem przekonany, że mam program, który pozwoli zrealizować te założenia, które Państwu przedstawiam. Wierzę, że sukces jest możliwy. Chcę zaproponować Państwu rozwiązania, które pozwolą nazwać naszą gminą to, co macie Państwo między innymi w tym programie wyborczym, który leży na, krzese-, na krzesełkach, prorodzinną gminą, czego wyrazem będzie gminne becikowe oraz wprowadzenie Namysłowskiej Karty Rodziny, sprawną gminą, czego wyrazem będą nowe miejsca pracy w Namysłowie oraz powołanie Społecznej Rady Przedsiębiorców, zasobną gminą, czego wyrazem będą nowe inwestycje oraz sprawniejsze pozyskiwanie funduszy unijnych, zasobną gminą, yy, przepraszam, oszczędną gminą, czego wyrazem będzie likwidacja Straży Miejskiej, co też jest jednym z ważniejszych postulatów, sprawiedliwą gminą, czego wyrazem będzie większa pomoc na, dla rolników oraz zasada, że nie ma w gminie miejscowości ważniejszych, mniej ważnych, solidarną gminą, czego wyrazem będzie odpowiednie wsparcie seniorów i młodzieży, między innymi powołanie do życia Namysłowskiej Rady Młodzieżowej, Namysłowskiej Rady Seniora, rozpoznawalną gminą, czego wyrazem będzie promocja gminy i budowa marki gminy, to co teraz jest w Urzędzie Miejskim zaniedbywane, zlikwidowano Wydział Promocji, Nowoczesną gminą, czego wyrazem będzie odpowiednie podejście do kultury, rekreacji, wypoczynku. Zintegrowaną gminą, czego, będzie, czego wyrazem będzie utworzenie miejskiego ośrodka sportu, turystyki i rekreacji. Dzisiaj różnego rodzaju obiekty są rozproszone i niezbyt dobrze zarządzane. Aktywną gminą, czego wyrazem będzie odpowiednie wspieranie sportu, klubów sportowych, ochotniczych straży pożarnych i różnego rodzaju stowarzyszeń. Przyjazną gminą, czego wyrazem będzie odpowiednie podejście do mieszkańców w Urzędzie Miejskim i wprowadzenie budżetu obywatelskiego. I wreszcie, co dla wszystkich nas ważne, gminą dobrego startu, czego wyrazem będzie dbałość o odpowiedni poziom edukacji i myślę także, że o jej profil moralny. Jak Państwo widzicie, pakiet reform naszych lokalnych jest bardzo obszerny, ale tego właśnie wymaga sytuacja. Nie możemy pozwolić na to, żeby Namysłów, żeby użyć metafory, pozostał na stacji tu i teraz i patrzył tylko na odjeżdżający pociąg z napisem lepsza przyszłość. Lepszą przyszłość zaczynamy budować już dzisiaj, dlatego że wszyscy zasługujemy na więcej. Te zmiany będą wymagały ciężkiej pracy, zdaję sobie z tego sprawę, ale jestem na nią przygotowany i gwarantuję Państwu moje pełne zaangażowanie. Jednakże budowanie nowoczesnej, dobrze zarządzanej gminy i miasta, z których wszyscy będziemy dumni, nie może się odbywać bez udziału Namysłowian. Miasto i gmina to przede wszystkim jego mieszkańcy. To ich głos powinien być decydujący, to oni powinni współdecydować o tym, co się dzieje w mieście i gminie. Burmistrz i podległy mu urząd mają służyć mieszkańcom i nigdy nie może być odwrotnie. Te właściwe rozumienie sprawowania funkcji publicznych trzeba u nas w Namysłowie przywrócić. Będę otwarty na propozycje Namysłowian. To, o czym już wspominałem, budżet obywatelski będzie tego najlepszym wyrazem, bo to mieszkańcy najlepiej wiedzą, co jest najważniejsze w ich najbliższym otoczeniu i co jest najbardziej potrzebne w ich najbliższej okolicy. Chcę też wspierać organizacje pozarządowe, ułatwiać im działanie, między innymi poprzez nieodpłatne udostępnienie lokali. Budowie, budowanie społeczeństwa obywatelskiego nie może się odbywać bez odpowiedniego zachęcenia mieszkańców do zaangażowania w życie publiczne. Jest to warunek konieczny, aby miasto zaczęło żyć. Nowe idee, koncepcje czy pomysły na rozwój miasta mogą się rodzić wyłącznie w dialogu i do tego będę Namysłowian zachęcał. Szanowni Państwo, wiecie, że Namysłów to jest w pewnym sensie moja pasja. Gmina to także moja pasja, dlatego jako burmistrz będę reprezentował wszystkich, także mieszkańców terenów wiejskich, nie tylko samych Namysłowian, tak jak pojawiły się hasła niektórych kandydatów, że będą burmistrzami Namysłowian, a burmistrzami Głuszynian, Kowalowiczan już być chyba nie zamierzają.
Wychowałem się w domu, w którym wpojono mi takie wartości jak uczciwość, sprawiedliwość i szacunek dla drugiego człowieka. Właśnie w taki sposób chcę służyć mieszkańcom Namysłowa jako burmistrz. Szanowni Państwo, szesnastego listopada wspólnie zadecydujemy, jaka będzie przyszłość Namysłowa, jaka będzie przyszłość gminy Namysłów. Jestem przekonany, że wspólnie udowodnimy, że nasze miasto, nasza gmina zasługują na więcej. Dlatego proszę Państwa o głos w tych nadchodzących wyborach i proszę także o to, abyśmy wzięli w nich udział. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu proszę jeszcze pana Witolda Wójcickiego.